Dzień dobry, nerdy. Dziś będzie o wyszukanym urządzeniu do testowania farb. Często jest tak, że kupujemy nowe farby, zwłaszcza kontrasty. Zupełnie inaczej wyglądają w słoiku niż w rzeczywistości. W przypadku kontrastów zdarza się tak też, że jedne są wyjątkowo słabe i prawie ich nie widać, a drugie są tak absurdalnie mocne, że równie dobrze mogłyby działać jako bejzy. Mamy oczywiście naszego testowego Nekrona, ale on pozostaje do testowania nowej armii Nekronów. Zakładam, że nie macie setek zbędnych figurek do Warzona, które miziacie codziennie rano, żeby poczuć się odrobinę lepiej, jak normalny człowiek. A Games Workshop nie wypuściło modeli tylko do testowania kolorów. Jeszcze. Przedstawiam kupę śmiecia. Niesamowite urządzenie wytworzone w drodze recyklingu. Po podkładowaniu interesującymi nas kolorami bazowymi, urządzenie do testowania farb jest gotowe. Dzięki urządzeniu do testowania farb trademark, możemy na przykład zabłysnąć szybką odpowiedzią wizualną na pytanie o zielone łosze na grupie malowanie figurek na fejsie. Możemy też przekonać się, jak bardzo faktycznie purpurowe farby się nie nadają, ale za to jakie fajne są oba odcienie turkusu. I słowo daję, będę nimi malował teraz wszystko. Chciałbyś swojego U D T F-a? Oferuję zestawy do samodzielnego montażu w całkiem rozsądnej cenie. Klej nie jest dołączony. To tyle na dziś. W następnym filmie będziemy rozpudełkowywać świeżutką grę z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
Ktoś w ogóle sprząta w tym domu?